Cześć, witajcie w trzecim odcinku Oddech w Ultra. Ja jestem Maciej Ausiak, jestem trenerem oddechu i pokażę Wam, w jaki prosty sposób zaimitować warunki, jakie panują w wysokich górach, kiedy jesteście w sklepie, kiedy bawicie się ze swoimi dziećmi i przede wszystkim kiedy idziecie na trening. Jestem wielkim zwolennikiem tego, żeby wykorzystywać i tworzyć takie okazje do pracy z oddechem, żebyśmy nie musieli po prostu gospodarować specjalnie czas na trening oddechowy. Ze wpisów wiecie już, jakie są korzyści wykonywania tego typu treningu. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób zrobić to najefektywniej. Pokażę Wam różne warianty, a raczej opowiem Wam o różnych wariantach. Pierwsza kwestia to jest, idziecie na trening, idziecie biegać, żeby dogrzeć fajnie swoje ciało, bo nie czarujmy się, większość z nas i tak nie robi rozgrzewki, od razu zaczyna biec, więc jeżeli potraktujecie rozgrzewkę oddechową jako fantastyczną okazję do tego, żeby podnieść temperaturę swojego ciała i dotlenić lepiej każdą cząstkę, każdą komórkę naszego organizmu, będziemy mieli fajne połączenie 2 w 1. Jak to zrobić? Wychodzimy sobie już w ubrani, albo kiedy jesteście jeszcze w domu i pracujecie przy komputerach, mogą być dwie wersje. Ważne, żebyście mieli wokół czego chodzić, a jeżeli jesteście już na zewnątrz, to takiego problemu jakby nie mamy. Zaczynamy sobie idąc spokojny wdech, spokojny wydech, zatykamy nos i teraz osoby początkujące robią około 15 kroków, nie oddychając, pamiętajcie, wszystkie ćwiczenia po wydechu. Robicie sobie 30-45 sekund w przerwy, możecie się zatrzymać, możecie spokojnie iść, nie ma tu żadnej różnicy. Jeżeli będziecie szli, oczywiście zrobicie mniej kroków, ale tu chyba nie o ilość, a o jakość nam chodzi. Powtarzamy sobie dwukrotnie pierwsze jakby powtórzenie w formie bardzo rozgrzewkowej, czyli jeżeli dla kogoś 15 kroków już byłoby wysiłkiem, to będzie znaczyło, że tego ćwiczenia w ogóle jeszcze nie powinien wykonywać, powinien wrócić do ćwiczenia podstawowego albo zacząć pracować z aplikacją Buteyko w Advanced, czyli zaczynacie sobie 15, 15 z 30-sekundową przerwą, a osoby, które trenują już dłużej, robią sobie 20 kroków, 30 sekund przerwy, 20 kroków, 30 sekund przerwy i potem znowu idąc, spokojny wdech, spokojny wydech, zatykamy nos i robimy sobie 30 kroków, potem 30 sekund przerwy, 40 kroków, 30 sekund przerwy, 50 kroków i robimy dwa maksymalne wtedy podejścia.
Bardzo ważna rzecz jest taka, że oddech nasz musi się uspokoić maksymalnie w 3 oddechach. Jeżeli się nie uspokoi, to będzie znaczyło, że pociągnęliście głową, a wasz układ oddechowy nie jest jeszcze na to gotowy, więc znaczy, że zrobicie tych kroków zdecydowanie mniej i to będzie dużo bardziej korzystne. I teraz zwróćcie uwagę, że jeżeli idziecie na trening, sugerowałbym wtedy rzeczywiście zatykanie nosa ze względu na to, że w naszym nosie wytwarza się tlenek azotu, o którym wpisałem już we wpisie, i warto by było, żeby on cały został zaabsorbowany przez nasz organizm. Jeżeli jesteście na zakupach, jesteście w markecie, to jasna sprawa, że nie będziecie zatykali w nosa. Za to jesteście w stanie zrobić dokładnie taki sam trening, odrobinę mniej obciążający w waszą głowę i wasze ciało. Za to robicie wdech, wydech, wstrzymujecie oddech i na przykład sugerujecie sobie, że idziecie do końca tej alejki. Potem jak najspokojniej, żeby żadne osoby, które są wokół Was, nie zorientowały się, że coś kombinujecie ze swoim oddechem, bo jeżeli przekombinujecie i ktoś na Was spojrzy, że Wam się nogi uginają, będzie niefajnie, więc wtedy poczekajcie sobie chwilę, nie patrzcie na zegarek, popatrzcie na swój oddech, jak się zachowuje i znowu spokojny wdech, spokojny wydech i znowu postawcie sobie za cel, że dojdziecie albo że zapakujecie dwie rzeczy do waszego koszyka i zrobicie sobie tak dużo powtórzeń, aby dojść do kasy. Korzyści? Skrócicie czas zakupów, wydacie mniej pieniędzy, nie kupicie jakichś zbędnych rzeczy, które byście w normalnych warunkach kupili i przede wszystkim popracujecie super nad swoim oddechem. To jest wersja podstawowa. Wersja druga, którą możecie sobie zrobić, która będzie trwała zdecydowanie krócej, jest tak: 10 kroków na bezdechu, 10 kroków oddychacie normalnie. Wdech, wydech, zatykacie nos, 10 kroków, 10 kroków oddychacie normalnie. Czy to będą szybkie kroki, czy wolne, nie ma to żadnego znaczenia. Potem robicie 15 kroków na bezdechu, nie oddychając zatkanym nosem, 10 kroków oddychacie normalnie. Waszym zadaniem jest jak najszybciej uspokoić po prostu ten oddech i wtedy na tym się skupiacie, żeby ta przepona wasza pięknie pracowała. 20 kroków na bezdechu, 10 oddychając normalnie. 25 kroków na bezdechu, 10 oddychacie normalnie. Dochodzicie sobie do takiego poziomu, gdzie to uczucie braku powietrza już jest bardzo duże. To może być 40 kroków, to może być 50. Dla niektórych będzie to pewnie przy 35. Więc fajnie taki trening robić w grupie. W wpisie pisałem, kto takich ćwiczeń nie może robić. Nie mogą go robić osoby schorowane, nie mogą go robić osoby, których pauza kontrolna jest poniżej 25 sekund. Nie mogą go robić kobiety w ciąży.
Inna wersja jeszcze tego samego ćwiczenia jest taka, że zamiast brać pierwszy wdech po wstrzymaniu powietrza, robicie od 6 do 12 bardzo małych wdechów, żeby jeszcze podbić to stężenie dwutlenku w naszym organizmie. Chcę Wam pokazać przede wszystkim, żebyście to Wy byli konstruktorami Waszego planu oddechowego, żebyście sami zaczęli się bawić swoim oddechem, żebyście sami wymyślali sobie kolejne nowe ćwiczenia, żebyście nie ograniczali się do tego, co ja Wam powiem, co przeczytaliście, tylko żebyście zwrócili uwagę na swój oddech, na swoją wrażliwość oddechową, na to, co robicie, jak oddychacie, czy to jest głośno, czy cicho. Szukajcie sposobności, gdzie można wstrzymywać oddech, czy to w aucie, na autostradzie, pamiętając o tym, że jeżeli wstrzymujecie, to nie możecie zrobić tego na 120%, tylko na 70%, żeby cały czas być w pełnym skupionym. Za to dzięki takim wstrzymywaniu w oddechu na autostradzie na przykład będziecie cały czas dbali o to, żeby wasze ciało było dotlenione, więc będziecie pobudzeni. Bardzo fajnie to działa. Gwiazdka, robicie wtedy to na 70-80%, licząc cały czas po prostu słupki, więc będziecie super skupieni, a nie rozdrażnieni tym wszystkim, co się czasami dzieje, kiedy musicie przez 6, 7 czy 8 godzin prowadzić non-stop auto, a na drodze nic poza tym się nie dzieje. Więc ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Działajcie, wykorzystujcie okazję do tego, żeby popracować sobie nad tym oddechem. Ważna kwestia, o której nie powiedziałem. Kiedy traktujecie to ćwiczenie jako rozgrzewkę przed treningiem, kiedy kończycie oddychać, weźcie sobie, zróbcie sobie 10 dużych wdechów i wydechów. Nosem oczywiście, żeby troszeczkę to stężenie dwutlenku węgla spuścić i żeby Wam się biegło tak dobrze, jak to jest tylko i wyłącznie możliwe. Oddychajcie mniej, oddychajcie zdrowo. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka.